Cześć, witam Was w odcinku z Movie Star Planet. Tak, dzisiaj jest czwartek, także nie dziwcie się. Um, um, jakie było hasło? Chyba takie. Nie jestem pewna. Ale słuchajcie, dzisiaj jest czwartek, a jutro będzie, albo w sobotę, będzie odcinek na moje urodziny. Prawdopodobnie będę namawiać moich kolegów, żeby ze mną nagrali. Um, tak. Co czwartek nowe odcinki. Jak widzicie, dzisiaj jest nowy motyw. Także bez zbędnego gadania zaczynamy. Dobra. Właśnie. Czekam na to. Pisankę, y, pisankowe polowanie. <clears throat> Czekam na to, ponieważ naprawdę myślę się, co tym razem wymyślili. Tak, na początku pozbierajmy sobie prezenciki. Nie wiem, czy ktokolwiek mi chyba dał prezent, ale słuchajcie. Nie wiem, bym musiała zobaczyć, ale jeżeli chcecie dawać prezenciki, to dawajcie. Słuchajcie, tak tutaj sobie sama dawałam akurat. Słuchajcie, mam teraz dla was małą propozycję. Ym, będą chyba dwa odcinki w sobotę, ponieważ w sobotę są moje urodziny. Yy, tak, patrzę się tu, tu mam komputer, to może o, tak, o, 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 dobra. <clears throat> Tak, tu widać mój mikrofon. Ale dobra, ściągniemy wszystko z niej. Yy, tak jak wiecie, yy, w sobotę są moje urodziny, tak jak powtarzam cały czas. W piątek prawdopodobnie nagram odcinek właśnie. Yy, z prezentami to też chyba, ale nie wiem jeszcze do końca. Um, hmm. Nie wiem, co ja tu mam gadać dokładnie. Dawno nie nagrywałam Movie Star Planet w stylu takiego naprawdę luźnego, normalnego odcinku, a nie żadnego informacyjnego odcinka, tylko jakiś zwykły, normalny. Ym, no, już nie da się. Ym, naprawdę. Eee, fu. Ym, to już chyba jest ten motyw. Do tego motywu mi się chyba bardziej podobały ciuchy. Ale w sumie bym... Włosy mi się w ogóle nie podobają te. Nie, ten motyw, ciuchy z tego motywu są okropne. Chodźmy jeszcze zobaczmy na animację.
Animacja jest spoko. A to jakieś... A, no spoko. <clears throat> Nie za bardzo nie rozumiem, o co chodzi, ale to w sumie wszędzie jest taniec. Um, mech. Mech nie ma nic fajnego. Słuchajcie. Mm, także ile ja w ogóle nagrywam? cztery minuty, dobra. To słuchajcie, to ja bym szybko skoczyła jeszcze na artbooka. Um, Okej. W ogóle, hmm. Jeszcze nie wpuściłam tego filmiku na YouTube chyba. Naprawdę. Zobaczę. Słuchajcie, to... Hmm, nie, dobra. Później sobie zobaczę. Um, właśnie bardzo się boję teraz. Um. Zobaczę jeszcze, co się dzieje z tym kontem. Odzyskałam je na chwilę. Mm. W ogóle dziewczyna, która dała mi to konto, jest naprawdę chamska troszkę. Zablokowali swoje konto, które po prostu no niestety mi zablokowali jej. Dostałam właśnie to konto. Tamto konto ktoś mi weszedł. W ogóle lecę na moje ym, hasło. Jakie to było hasło? No, no, dobrze. No i um, <clears throat> po prostu tamta dziewczyna mi zabrała to konto, konto. Hmm. Wbiję i zobaczę, co się dzieje z tamtym kontem. Konto ma... Kto ma jakiekolwiek konto do oddania, bo mnie zablokowali na zawsze, a miałem dwudziesty drugi level. No niestety, przyzwałaś. W ogóle kłóciłaś się ze wszystkimi.
No, sorry. Na tamto konto wydałam troszkę pieniążków, znaczy pieniążków osiem złotych, to nie jest dużo dla mnie. Um, ale wydałam. Um, ciuchy są tutaj w ogóle moje. I... Dobra, ja po prostu nie mam sił teraz tutaj do gadania o tym koncie. Po prostu serdecznie pozdrawiam tej dziewczyny, która dała mi to konto, później je zabrała. Naprawdę, nie rozumiem. I właśnie zablokowała mnie na tym koncie. Także wiecie, słuchajcie, ja tutaj kończę ten odcinek. Tak, krótszy odcinek. Um, czyli tak, nie pozdrawiam Suple, bo to było chyba jej konto, Wiktoria, jakieś tam cyferki były. I nie pozdrawiam właśnie tej Viki, co teraz jest. I teraz <clears throat> na sto procent ch- to chyba zostanie mi to konto Marzena dwa zero zero pięć trzy jeden. Także naprawdę dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Siema.